Teraz pani jeszcze chciała głos zabrać i potem poproszę Biuro Legislacyjne. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za oddanie mi głosu, panie przewodniczący, panie, panowie senatorzy. Jestem lobbystką zarejestrowaną pod numerem sto dziewięćdziesiąt siedem. Lobbuję na rzecz praw pacjenta, gwarantuję prawa pacjenta zgodnie z obecną wiedzą medyczną. Zjednoczone Eksperymenty Społecznej Tolerancji dostały zgłoszenia ponad sześciuset prywatnych obywateli. Reprezentuję tutaj w takim razie zwykłych, szarych obywateli, potencjalnych pacjentów, którzy będą musieli poddać się prawu polskiemu. Głównymi problemami, na które wskazywaliśmy, wskazujemy na ustawie, w ustawie z piętnastego czerwca, zmieniające prawo o chorobach zakaźnych, zasługuje na szczególne rozeznanie i nagłośnienie bezpieczeństwa z nią związanych. Już na pierwszy rzut oka widać dwie bardzo niepokojące zmiany, o których też mówili państwo senatorowie. Wprowadzenie przymusu poddawania się szczepieniom spoza Narodowego Programu Szczepień Ochronnych, wprowadzenie przymusu poekspozycyjnego, profilaktycznego przyjmowania leków. Czym jest według rządu tak zwane profilaktyczne przyjmowanie leków, czy farmakoprofilaktyka, jak tutaj pan minister mówił? Medycyna zna różne profilaktyki, od unikania zagrożeń przez ruch, dobre odżywianie się, po zażywanie suplementów diety, ale szczepionki przed chorobą nas nie gronią, nie, nie, nie chronią. My dalej po szczepionce zachorujemy, tylko mamy szansę na przeżycie. Wydaje mi się, że użycie tutaj terminu leczenie profilaktyczne zostało użyte lekkomyślnie i określenie terapii pacjentów przewlekle chorych w celu zapobiegania pogłębieniu skutków choroby, jednakże nie jest to zapobieganie zachorowaniu przez zdrowego człowieka. Teraz Sejm zgodził się na ustawę, która przymusi zdrowych ludzi do zgody na szczepienia nie wiadomo jakimi substancjami, o których dobrze wiemy, że mają skutki uboczne. Jak to jest możliwe, że za taką poprawką zagłosowali posłowie będący z zawodu lekarzami, w tym marszałek Ewa, Sejmu Ewa Kopacz, która wcześniej uratowała nas od zbędnych, jak się okazało, szczepień? Podobno brakuje nam pieniędzy na lekarstwa dla chorych. Dlaczego w takim razie pozwolimy na przymusowe aplikacje nieokreślonych specyfików zdrowym ludziom? Co z artykułami Konstytucji Rzeczpospolitej, które mówią w artykule trzydziestym ósmym Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Artykuł trzydziesty dziewiąty Konstytucji Polskiej. Nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym.
Szanowna pani, proszę o jakąś syntetyczną, syntetyczną wypowiedź.
Przepraszam bardzo, ja, ja mam przygotowaną...
Chwilę, ale, ale chwileczkę, ale pani pozwoli, ja prowadzę tą, tą, tą komisję. Albo syntetyczne zabranie głosu i mówienie powiedzmy w materii tej ustawy, a nie o wystąpienie absolutnie takie polityczne i niemerytoryczne. Także bardzo proszę o krótką, merytoryczną wypowiedź.
Bardzo przepraszam, nie jestem prawnikiem. Przepraszam, nie jestem senatorem, nie jestem prawnikiem, jestem socjologiem zawodu i reprezentuję prawa chorych. Przepraszam, jeżeli nie odnosi się do konwencji, jakiej państwo są przyjęci. Spróbowałam to sprecyzować jak najbardziej mogłam i bardzo teraz proszę o cierpliwość, bo nie jest to długie.
To proszę o syntetyczną wypowiedź.
Proszę o odwołanie się do artykułu czterdziestego Konstytucji. Nikt nie może być poddany torturom ani okrutnemu, nieludzkiemu już lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. Zakazuje się kar cielesnych. Artykuł czterdziesty pierwszy. Każdy zapewnia się nietykalność osobistą i wolność osobistą. Pozbawienie lub ograniczenie wolności może nastąpić tylko na zasadach w trybie określonych w ustawie, którą państwo właśnie teraz gotujecie. Co w ustawie nie jest, jest naszym zdaniem niepokojące? Po pierwsze, zmiana definicji choroby zakaźnej, na co zgłaszali państwo także uwagę, co budzi obawy rozszerzenia przymusu szczepień o kolejne szczepionki i daje możliwości ogłoszenia epidemii z błahych powodów, a co za tym idzie nałożenie przymusu szczepień na wszystkich obywateli. Artykuł drugi ustęp drugi. Po drugie, określenie obowiązku szczepień ochronnych w artykule piątym w sposób ogólny, przenosząc go na wszystkich obywateli, nie tylko na dzieci. Intencja tej zmiany jest połączenie przepisów dotyczących stanu epidemii z przepisami ogólnymi, artykuł piąty ustęp pierwszy. Rezygnacja z fundacji kosztów zgłoszenia niepożądanych odczynów poszczepiennych przez lekarzy, uchylenie, artykuł dwudziesty pierwszy ustęp dziewiąty. Próba zmonopolizowania i ograniczenia dostępu do informacji o zakażeniach, chorobach zakaźnych i niepożądanych odczynach poszczepiennych przez ograniczenie ich rejestracji wyłącznie do systemu Sentinel oraz projektowany płatny dostęp do tego systemu wyłącznie dla niektórych instytucji i po wcześniejszym podpisaniu umowy. Jednak nawet płatny dostęp może być ograniczony przez G I S, gdyż on przewiduje rozszerzenie podania z możliwością odmowy, które przyczyny nie są w projekcie ustawy w żaden sposób określone, artykuł dwadzieścia dziewięć a. Kontrowersyjny temat przymusu bezpośredniego, który był tutaj po, pod, przez senatorów także uwzględniony, wykonywanie przez pracowników medycznych pod nadzorem lekarza, artykuł trzydzieści sześć ustęp dwa. Nie wiem, jak naprawdę będziecie państwo to egzekwować. Szósty. Zniesienie uprawnień Ministerstwa Zdrowia co do wydawania rozporządzeń dotyczących procedur działań inspekcji sanitarnej. Proszę Państwa, ja jestem Żydówką, przez dziesięć lat byłam w Izraelu. Jestem jednym z twórcą programów terapeutycznych, a, które są, odnoszą się do nowej medycyny, która ma początek w antycznej i która stara się zapobiegać farmacji. Przymusowe leczenie kojarzy się nam z Holokaustem.
Tworzy się problem, proponuje rozwiązanie bardziej ostateczne niż wynika ze zmyłkowych zapewnień. Tym razem, idąc duchem miniaturyzacji i modernizacji, naturalne zagrożenia zastąpiono mikrobami wyhodowanymi w laboratoriach, dysze pryszniców strzykawkami, a trujący gaz toksynami lub żywymi mikrobami w szczepionkach. Postęp ten gołym okiem widoczny jest, wszak żyjemy w czasach wspomnianej już miniaturyzacji. I nieważne jest, że tacy lekarze jak doktor Rad z Niemiec, który przedstawia genealogię problemu biznesu szczepień, farmacji, odsyłając do dokumentów opublikowanych w Profit Over Life. To są dokumenty norymberskie, proszę Państwa, gdzie ukazuje się powiązanie dzisiejszych koncernów farmaceutycznych promujących szczepienia z obozami w Auschwitz, proszę Państwa. Jest jeszcze jedna różnica z dawnymi i obecnymi sposobami na uleczanie ziemi z nadmiaru ludzi i walką z naturą. Podczas Holokaustu pod prysznic prowadzili zwykle żołnierze wrogiego państwa.
Szanowna Pani, proszę bardzo zmierzać do końca.
Teraz igłę prowadzą, teraz pod igłę poprowadzą Polaków krajowi policjanci za zgodą polskich senatorów i polityków.
Proszę zmierzać do końca i syntez. Proszę Panią, to nie jest, pro, proszę Panią, to nie jest. Szanowni Państwo, ogłaszam pięć minut przerwy.
Proszę w imieniu zwykłych obywateli, żeby tak się nie stało. Dziękuję za uwagę.
Nie będę komentował Pani wypowiedzi, bo uważam po prostu skandaliczna i e, myślę, że myślę, pro, proszę Panią, nie ma Pani, nie ma Pani głosu w tej chwili.
Ta ustawa jest skandaliczna, proszę Państwa. Przegłosowana całkowicie, tylko jeden poseł z głosu z PiSu głosował przeciwko.
Nie ma Pani w tej chwili głosu, dobrze?
Reprezentuję pacjentów. Mówimy nie o prawie, mówimy nie o farmacji, nie o biznesie. Mówimy o życiu ludzkim. Dotyczy nas to wszystkich. Przepraszam za takie zachowanie, a jestem bardzo wzburzona dzisiejszym postępowaniem i mówieniem o życiu ludzkim jak o cząstce podpisywania umów.
Szanowna Pani, naprawdę już y, dziękuję Pani i proszę, proszę nie wymagać ode mnie już dalszych komentarzy tej wypowiedzi.
Dziękuję bardzo.
Jako lobbystka brała Pani udział w posiedzeniu tej komisji i bardzo Pani za to dziękuję.